Co to, gdzie to, jak to? Słońce wysoko, a to piąta dwadzieścia osiem. Oczywiście za trolejbusem nie jest to jazda. dwadzieścia pięćdziesiąt osiem. Pierwszy wakacyjny wtorek, pierwszy wakacyjny mój dzień w tym roku na, w pracy. Dodatki sto dziewięćdziesiąt dwa pierwsza, jedziemy na leśniczówkę i po, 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 po czterech kółeczkach na węzeł Franciszki, tam wóz zostaje w godzinach międzyszczytowych, potem wóz robi sto osiemdziesiąt jeden na szóstą bodajże, sto osiemdziesiąt i potem sto osiemdziesiąt jeden, o jakoś tak. A my też potem robimy sto osiemdziesiąt jeden, ale z Kaczych Buków, brygada czwarta. To jest taki właśnie rozkład feryjno-wakacyjny. Także dzisiaj mam brygadę i wozem standardowym, a po południu przegubowym. W tym miesiącu miałem już pięć, a jeszcze w, w czwartek jeszcze sto pięćdziesiąt dwa mnie czeka. Także prawie same przeguby w tym miesiącu. Albo pół na pół. Jak kto woli. Zobaczymy jak tam, zobaczymy albo nie zobaczymy jak tam Chwarznieńska. Podobnież jest przejazd w obie strony już normalnie. W sensie tak normalnie, nienormalnie, bo jeszcze prace trwają. Ale już chyba tak w miarę po asfalcie się jeździ. A no i co czytałem wczoraj, no to, to pewnie widzicie filmik gdzieś tam później. Nie wiem, w lipcu, gdzieś w wakacje, no. Bo tak staram się po kolei wrzucać, ale, ale wrzucam raz w tygodniu. Więc gdzieś tam się Pewne sytuacje oddalają i mijają. Nie jest on na bieżąco. Ale remont na Unruga też ma się przeciągnąć o pół roku. Bo przecież się podobno okazuje nagle, że instalacje podziemne są jakieś tam kanalizacyjne czy inne w złym stanie. No nie dogadały się dwa urzędy pracujące razem w jednym budynku. Czy tam mające jednego szefa, nie wiem. Nie wiem, to jest... Budżetówka tak wygląda. W straży podobnie. Ale zostawmy to bez komentarza. Jednak trzeba się przyzwyczaić, że w Gdyni jak coś jest remontowane, to na pewno nie będzie oddane na czas. Nie ma takiej opcji, jak to mawiał jeden pan polityk, ale mu się opcje posrały. Więc zobaczymy. Chociaż ja pewnie pojadę hodowlaną. Jak będzie możliwość. Słońce świeci, wakacje się zaczęły, lato idzie. Było troszkę chłodniej, dzisiaj rano nawet dosyć rzeźko, jedenaście stopni, tak, no. Ale no, wiecie, no, przyjemnie. Ale idą jakieś niby już jakieś ocieplenie. Straszą, idą upały, no u nas nad morzem to może upały przyjdą na dwa dni, a potem normalnie dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, mi to odpowiada oczywiście. Już będąc w pewnym wieku, dzieciom pewnie trochę gorzej, ale życie. No niestety dni już coraz krótsze. Dni już coraz krótsze. No już kapota, koniec i, i w ogóle lipa. Kolej rzecz. Spokojnie, wakacje to wakacje jeszcze. Tyle ciepło było. Wczoraj na estakadzie, na zjeździe z estakady Kwiatkowskiego, jak się poniedziałek wakacyjny zaczął, tydzień wakacyjny, na zjeździe na Hutniczą, od strony ulicy Morskiej, jechał mistrz wanną, ciągnikiem siodłowym z naczepą, wywrotką, wanną, czy jak tam jeszcze się nazywa. I nie wiadomo, nie wyhamował czy co, sześć aut staranował. Cud, że nikomu się w zasadzie nic nie stało poważnego.
A yy, nie wiem, czy na początku tam filmiki na Trójmiasto kropka p l chyba jeszcze tam gdzieś można znaleźć. Stał, nie wiem, to był chyba Volkswagen Caddy, czy jakiś taki, jakiś taki mały dostawczak, jak taka Skoda. No to tam w zasadzie do kabiny cała ta ty, ty, tylna część to zmiażdżona, nie? To została na, na, na tej kabinie tego, tego ciągnika. Szedł kuźwa skubany jak przecinak. Nie wiem, czy hamulce spalił zjeżdżając z, tutaj z tego, z łącznika, z obwodnicy na estakadę, czy co, no ale to kurde no. I zjeżdżał na, na, na Hutniczą i już nie miał hamulców. Czy jakaś awaria. No nie wiem, to nie było to najmłodsze Volvo. Z tego to tam chociaż trochę kojarzę. Pamiętam, to tam jakiś tam czwórka, czy Globetrotter, ja tam jakiś tam, dobra, nieważne. Coś kojarzę, nie do końca, więc nie będę strzepił ryja bez sensu. No ale odwalił, gość odwalił, naprawdę cud. Nie było żadnego motocyklisty, gdyby to nie był Caddy, tylko jakiś tam auto z ludźmi z tyłu, no to kuźwa, ja nie wiem, co by tam mogło być, nie? Znaczy, domyślam się, co mogło być. Masakra. No, tamtędy mało co jeżdżę, jak już jeżdżę do siebie, to jadę normalnie z obwodnicą do końca. No chociaż teraz sezon letni, no ale to zawsze jak stoję, no to już jest jakiś taki, trochę z, nie wiem, no yy, efekt pracy w straży, że no jednak człowiek gdzieś tam się stara w jakiś sposób asekurować, w takich zjazdach zostawić sobie miejsce, żeby patrzeć. Zawsze stoję na światach, to obserwuję, co się za mną dzieje. Czy ktoś sobie nie zechce nie wyhamować. No niestety tak to jest. Za dużo człowiek widział i te oczy jednak dookoła głowy muszą chodzić. No w takim miejscu jak tam nie ma gdzie uciec w zasadzie. Ale kuźwa, ciarki przechodzą. Człowiek tamtędy prawie codziennie jeździ. I takie numery. Nieraz tam jak stoję, patrzę, że coś z tyłu jedzie, jakiś duży, ale widzę, on jedzie powoli, chyba tam jest okej, nie? I... Ale strach jest, niepewność jest. Jak sam to tam pół biedy, ale jak wiecie, z rodzinką człowiek jedzie, no to kuźwa. Co człowiek winien, nie? Dlatego mówię, nie, tam nie szkoda tych motocyklistów, co jednym, na jednym kole jeżdżą, czy innych baranów, co, co sobie na rondach urządzają drifty. Jak sami sobie krzywdę zrobią, trudno. Wiedzą, wiedzą, są dorośli, skutki raczej są im w jakiś tam sposób wiadome. Są świadomi tego, co robią. Ale tych osób yy, trzecich jest szkoda, tak? Niewinnych.
Gdzie nie ginie niewinny człowiek. To jest najgorsze. Jak ten tam kiedyś powiedział jeden, jak się sam chwast wyrwie, to jego sprawa. Wielu ludziom to ulży przynajmniej. Albo przynajmniej nikogo już nie, nie, nie zabiją, nie będą potencjalnymi mordercami. No ale to... sto czterdzieści siedem trolejbus, poranne zadanko ma w jedną stronę, potem on tam przychodzi w jakieś swoje, nie wiem, dwadzieścia siedem czy co. No, zobaczcie, co tutaj mamy teraz. No, leśniczówka, leśniczówka. Tutaj już mamy zalane. No mieli to w tym miesiącu właśnie oddać jako tako przejezdny odcinek. No i na razie jest. Tu płyty zwijają po lewej stronie, co były drogą. Tu przy bloku też chyba już trochę płyty zwinęli. Już nie jeździmy. A no i przystanek Uczniowska, jeden i drugi jest już w stałej lokalizacji podobnież. Jestem ciekaw, jaki tu będzie przystanek, czy tu będzie Sosnowa oddana? Nie no, chyba nie, tak daleko. Cholera wie, zobaczymy. Już ludziom pod oknami nie jeździmy. A pierdzielę, cały rok tu, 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 to walenie po płytach. Dobra, hodowlana objazd, czyli tutaj pewnie będą remontować ten odcinek trzeci. Gdzieś te kawałki. Nie ma wahadełka, wszystko tu w miarę połączyli. No i co? No i droga rowerowa tylko doszła. I tyle. I progi zwalniające, czy tam wyniesione skrzyżowania, czy jak tam zwał, jak zwał. Jedno, jedno, no. Jedno. Ale wąsko. Wąziutko. No i co? Miasto się budzi, piąta czterdzieści. Miasto budzi się. Dobrze, chociaż wysepki będą za, zasadzone jakąś chociaż trawą czy czymś, a nie, a nie kostka i betonoza. Jest to na plus. Zieleń trzeba, to jest miejsce, trzeba tą zieleń sadzić, bo to szkoda. Naprawdę sporo daje, a Tak niewiele, a tak wiele, nie? Strzałka jest, strzałka jest. No to jedzie. Jadymy. Aha, tu też jest tak, o, tam, że się <clears throat> ten pas jest. O, kuźwa. Też jest tak zrobione. Trzeba sporym łuczkiem. Też jest przystanek przeniesiony. Gdzieś tutaj dalej. To tak jak, tak jak to auto stoi, wyjeżdża, to tu jest, stoi felga. I tu jest przystanek tymczasowy. No dobrze. Mamy odjazd pięćdziesiąt. O, pięknie o czasie. czterdzieści jeden, a czterdzieści trzy, jak gdyby rozkładowo mamy być, także no tu się troszkę uspokoi już. I wrócił, wróciło pierwszeństwo dla nas. No i dobrze. Chociaż gdzieś coś w miarę już może będzie ogarnięte. Niby we wrześniu mają już oddać. No to jest z opóźnieniem oczywiście. Już nie pamiętam, kiedy miał być termin, czy marzec, czy maj, już tam piętnaście wersji było, ale będzie, będzie wrzesień. <laughs> Tak samo miało być w listopadzie, zdaje się, czy w grudniu oddany na Unruga. Podobnież ma to być w przyszłym roku, w czerwcu, czerwcu za rok. Także pożyjemy, zobaczymy. No dobra, uczniaków to tu nie będzie na pewno, bo nie ma szkoły. No dobrze, zobaczymy, jak to się w te wakacje będzie jeździć. Teraz sobie ustawimy tablicę. Teraz mamy przez stadion P K M to kółeczko, te, te pół kółka w kierunku płyty redłowskiej. Dobra, na razie.